Cześć, witajcie w kolejnym odcinku podcastu DoNiedzieli. Z tej strony Kuba.
Oraz Paweł.
I dzisiaj sobie porozmawiamy na temat prawdopodobnych skutków wprowadzenia kolejnej kwarantanny. Tak, tak sobie dzisiaj porozmawiamy. Także jak pewnie słyszycie, nie wiem, czy druga fala, czy jak to nazwać, niby nadchodzi. Ostatnio padł reka- rekord zak- zakażeń w Polsce. I Paweł, co ty o- sądzisz na razie o tej, masz jakieś ciekawe informacje na temat koron- koronki?
<laughs> Na świecie no cały czas są wprowadzane coraz to nowsze obostrzenia. Niby myśleliśmy, że to już jest koniec, a tu jakieś tam kraje nowe obostrzenia. Niektórzy, niektóre kraje znowu wprowadziły lockdown, czyli właśnie kwarantannę, zostali, zostali zamknięci w domach. W Indiach kiedyś było, chyba w Indiach, tak mi się kojarzy, chyba tak, największa, kwaran- największa kwarantanna światowa, że tam mm, kilka milionów osób zostało zamkniętych w miejscu, w którym akurat przebywali.
Mów to, może będę wiedział.
I poza domami nawet. I potem nagle ci ludzie wracają do domu po tej, po tej kwarantannie i wtedy się wszystko rozniosło najbardziej. To pokazuje, jak małe takie, wiesz, malutkie, malutki czyn z jednej osoby może się na drugą przenieść. Pro, bardzo prosto, mimo że kwarantanna to i tak. Słuchaj, ty mówiłeś o drugiej fali i dużo osób mówi, kurde, jak to druga fala, przecież jeszcze się pierwsza nawet nie skończyła. <laughs> To nie jest to też tak, że, że wiesz, że będzie pierwszy, że pierwszy będzie, potem do zera i potem nagle druga wyskoczy i będzie, nie wiem, cokolwiek tam się stanie.
Jak? Będzie zero. Nie, nie, nie.
Czy ona zmutuje, nikt tego nie wie i to tak naprawdę jest tylko wszystko umowne, bo to wirus rozdaje w tym wszystkim karty, a nie my. Nie, my się tutaj nic nie możemy spodziewać tak naprawdę na ten temat. Możemy się słuchać tylko tego, co się dzieje. Tu chodzi o to, że wiesz, że jest lockdown, potem, potem to wszystko trochę wyhamuje, a potem znowu wszyscy do domów zostaniemy zamknięci w domach.
Na wykresie. Tak. I mimo wszystko najwięcej mówi się yy, w mojej opinii o gospodarce. Jak to będzie wyglądać. No, bo mimo wszystko to jest temat, który mo- na którym ucierpieć może każdy jeden z nas. Każdy jeden z nas może ucierpieć na tym, że będą jakieś tam skutki gospodarcze. Yy, I nie wiem jak ty, ale ja przygotowując się do tego podcastu i myśląc sobie nad tym, jakie mogą być skutki, właśnie najwięcej myślałem o gospodarce, aniżeli o jakichś skutkach społecznych, choć też takie ym, są.
No, dużo jest. Na pewno inflacja. Ło.
Niekoniecznie.
Niekoniecznie, ale tak może być.
Niekoniecznie. Wiesz, może być, ale wiesz dlaczego niekoniecznie?
Inflacja. No.
E, dlatego, że dodruk pieniędzy sam w sobie, jeśli markuje, bo powiedzmy będą upadać przedsiębiorstwa, nie?
Mhm.
One mają kredyty. Jeśli nie spłaci przedsiębiorstwo kredytu, to tak naprawdę te pieniądze uciekają z rynku, no bo tak jak się kredyt daje, że daje się z powietrza, Tak się daje, tak jak kredytu nie ma, to też jakby powietrze po prostu uciekają, tak jakby się wrzucił do przepaści, nie? Ich nie ma. I jeśli dodruk maskuje to, co zostało zabrane przez przedsiębiorstwa, to inflacji nie ma, a może być nawet deflacja, czyli ten wzrost wartości. Tylko że rządzący, rządzącym jest się bardzo często ciężko powstrzymać na, właśnie w mm, dodruku pieniądza i wiesz, oni sobie dodrukują więcej niż było i tak naprawdę rozdadzą to społeczeństwu, społeczeństwo zadowolone e, będzie popierać rząd i takie są realia i tak jest wszędzie. Nawet prezydent pan Donald Trump powiedział, że tam chyba każdy bezrobotny, który teraz jest, to dostanie czek na, czek na trzy tysiące dolarów od niego osobiście.
No tak, tylko wiesz, nie możemy porównywać się do Stanów Zjednoczonych, które mają walutę najsilniejszą na świecie.
Znaczy ja, ja, nie, po, ja nie porównuję, tylko ja pokazuję zależność między rządami, nie? Że one po prostu będą... Roz, to, to jest rozdawnictwo pieniędzy. Oczywiście to nie jest w stu procentach złe, tylko mówię, jak to się nazywa. Ja nie mówię, że my jesteśmy Stanami Zjednoczonymi, nie?
No wiesz, ten właśnie do, te, no, ten dodruk właśnie u nas może powodować inflację i na pewno powoduje.
No, no niekoniecznie musi powodować inflację, bo może być markowany ubytkiem pieniędzy. Teraz jeszcze ta, te przedsiębiorstwa nie upadły ze względu na to, że dostały dofinansowania. Tylko że jest teraz właśnie w tym momencie jest więcej pieniędzy na rynku, mamy inflację, ale później to może się wyrównać.
Mhm, wiesz, przez te kredyty, prawda?
Tak, tak, bo że to będzie, wiesz, wyrównane, nie? Że przedsiębiorstwa upadną, pieniądze z rynku będą i to się może wyrównać, ale niekoniecznie musi, nie? To wszystko zależy od, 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 od państwa.
No nie, no niekoniecznie, no no. Jak myślisz, jakby ludzie zareagowali, gdyby zostali znowu zamknięci w domu? A czy nie, gdyby nie zostali zamknięci, gdyby rząd nakazał zostania, zam- zostania w domu znowu na, dajmy na to dwa tygodnie, pozamykał wszystko.
Wydaje mi się, że byłyby dwa typy ludzi. No i wiadomo ci pośrodku jak zawsze, ale to były tak, jedna skrajność to tacy, którzy by się, no trudno, by pode- tak stoi- stoicki spokój, trudno, już raz to przebyliśmy, no to i przebędziemy to drugi raz. Ten wirus jest faktycznie groźniejszy niż się wydawało początkowo. I druga, yy, druga grupa osób, które, wśród których te niezadowolenie by mocno wzrosło, ponieważ pewnie nie wierzą, że coś takiego jest, albo nie wierzą, że on jest tak poważny. Także to by mogło na przykład spowodować jakiś bunt, wyjście na ulicę nawet i jakieś działania przeciw władzy. Tak mi się wydaje, bo naprawdę te nastroje y, są różne, są różne, są skrajne i też po naszych wyborach widać, jak to społeczeństwo jest podzielone.
Tak, no przede wszystkim bardzo Mm, bardzo dużo daje to, że walczymy z czymś niewidzialnym, że ten wirus jest niewidzialny. Co innego, jakby była wojna i by wojska, mm, dajmy na to innego kraju, jeździły po naszym kraju, po naszym państwie, no to, to inaczej by było.
Mhm.
Ludzie by widzieli, że jest problem realny, a ten wirus jest niewidoczny dla nikogo, więc ludzie mówią, kurde, jaki wirus?
Mhm.
Przed chwilą premier mówił, że nic nie ma, że już jest okej, a tu nagle mamy zostać zamknięci w domach?
No właśnie, nie?
O co chodzi? A ludzie nie wiedzą o tym, że ktoś, znaczy największe przed... Lud... Kurde, jakby to powiedzieć, yy, medycyna mówi jedno, a politycy zawsze powiedzą drugie. Dla swoich korzyści najczęściej. A ludzie zamiast ufać medycynie, ufają politykom. I to jest ten problem.
Mm, no tak, bo jednak chcąc nie chcąc trzeba powiedzieć, że politycy mają największy wpływ na nasze działania. Zarówno jak chodzi o to, że mogą właśnie tak naprawdę wśród kil- w, w ciągu dwóch, trzech dni zamknąć cię w domu, aż po to, co powiedzą, nie?
I to jeszcze nielega- i to jeszcze nielegalnie.
No właśnie, nie?
<laughs>
I, i to właśnie też jest jeden z powodów, że nielegalnie zostaliśmy zamknięci w domu pod pretekstem tego, że e, będziemy, że wiesz, że jest wirus. I o ile ja się z tym zgadzam, że tak powinno być, bo wierzę, że ten wirus jest faktem, a nie jest, ym, a nie jest jakim, jakąś ściemą. E, tak, nieko, tak niekoniecznie się też zgadzam z tym, że on jest aż tak niebezpieczny, jak media go, w sensie to nie jest aż tak niebezpieczne, jak media go rozpropagowują, a jest to gdzieś coś pośrodku. Bo tak prawda, prawda, bo
Mhm. Czyli co, ma, co masz na myśli, mówiąc, że nie jest tak niebezpieczny?
e, to znaczy, że wiesz, jeśli ty go z- złapiesz, to, to nie jest tak, że to jest koniec świata i nic się z tym nie da zgodzić, wysta- a tak jak, a tak media go przedstawiają, no sorry, jeśli ktoś jest zakażony, to o kurczę, kolejne kilka zakażeń, nie? A to są, to jest kolejna pusta informacja do naszej kieszeni, bo jeśli zostaniesz zakażony, to realnie go nie widzisz, nie możesz się przed tym obronić, bo możesz to dostać nawet jak pójdziesz do sklepu. A jeśli zostaniesz, nawet będziesz chory, to z kolei możesz przejść to bezobjawowo i tylko zarazisz osoby wokół siebie, nie? I, i, i dla mnie, okej, powinny być takie informacje podawane, że są kolejne, zagro- że kolejne osoby są chore, ale kurczę, to jest przesadnie, przesadnie użyte i za dużo jest, za często to jest powtarzane.
Wiesz co? Moim zdaniem największy problem w tym wszystkim nie jest taki, że tobie się coś stanie, że będziesz chory, znaczy, że umrzesz, ale problem jest w tym, że os- dużo osób może, przy... mimo że go przejdzie bezob- bezobjawowo, to jest jakaś jednak część osób, które będą miały problemy. I to nie tak, że umrą, tylko wiesz, będą potrzebowały jakiegoś respiratora, pobytu w szpitalu krótkiego i w wielu krajach to się tak stało, że po prostu nie było miejsc w tych szpitalach i wtedy się dzieje najgorzej.
I wtedy się właśnie dzieje najgorzej. To nie jest tak, że ktoś umrze, bo on może nie umrzeć, ale on potrzebuje jednak tej wizyty w szpitalu, krótkiej chociażby, tam, żeby go trochę podleczyli, a jak będzie dużo zakażonych, no to nie będzie tych miejsc w szpitalach.
Mhm.
Ameryka sobie z tym nie mogła poradzić, a no poziom medycyny w Ameryce, a u nas to są dwa różne światy.
Tak naprawdę, tak...
Inne kraje, typu Niemcy, Włochy, a wszyscy są od nas bardziej rozwinięci, także no u nas to jest bardzo duży problem.
Znaczy Włochy mają chyba gorszą służbę zdrowia niż my akurat.
No nie wiem, no ale Nie, Niemcy na pewno mają lepszą.
Tak, znaczy ja, tak, tak pokazują, yy, tak, pokaz-, tak, tak, tak po prostu chyba jest, tak przynajmniej ja się spotkałem z taką informacją, że we Włoszech jest bardzo słaba ta służba zdrowia, yy, że jest o wiele gorsza niż u nas, yy, ale wszędzie tak naprawdę się na nią narzeka, nawet w Stanach Zjednoczonych, także no nie ma kraju, wydaje mi się, gdzie ta służba zdrowia by była na odpowiednim poziomie, a może to być związane z tym przyrostem ludności, który niewątpliwie jest.
No też to, że ludzie tak jakby nie przygotowują się na takie rzeczy jak pandemia, jakby nie patrzeć.
Mhm.
No Bill Gates o tym kiedyś mówił, teraz jest uważany za człowieka, który chce zniszczyć ludzkość, a on już ostrzegał przed takimi rzeczami, że kiedyś to musi nadejść, bo to się dzieje co jakiś czas i kiedyś znowu to się musi stać. Zauważmy, że to jest kolejny tak jakby twór chiński. To jest kolejny twór chiński, jakby nie patrzeć, no te poprzednie takie światowe, światowe mm, może nie pandemie, epidemie, no, no może pandemie, też były, pochodziły z Chin i to jest kolejny raz, kiedy to pod, takie coś pochodzi z Chin, a wiemy o tym, czy może ktoś nie wie. Ostatnio chińska pani doktor, doktor powiedziała, że tak naprawdę ten wirus nie pochodzi, yy, nie jest naturalny i został wymyślony przez rząd, stworzony przez rząd chiński.
Mhm.
Yy, Pamiętajmy o tym, że W H O, Światowa Organizacja Zdrowia, takich, takich rzeczy może nie poprzeć. A czemu? Donald Trump w ogóle odszedł od W H O, powiedział, że nie chce z nimi w ogóle współpracować. W H O jest w tej chwili, jak to powiedział pan Wojciech Cejrowski, w pełni kontrolowane przez rząd chiński, bo tam są wszyscy przedstawiciele z Azji i bardzo dużo z Chin.
Mhm.
Chiny kiedyś, jak reszta świata się tym nie interesowała, tym W H O, wpłacały tam pieniądze. Bardzo dużo i w pewnym momencie rząd chiński powiedział, kurde, jak my wam tyle płacimy, to może chcemy mieć tam kogoś wpływowego tam, prawda? I tak się to rozrastało i teraz podobno jest to w pełni kontrolowane przez Chiny. Więc nawet jeżeli by tak było, no to W H O tego nie poprze, a W H O ma chyba taką, wiesz, największą... Yy...
No mają największą moc sprawczą, bo są Światową Organizacją Zdrowia, tak jak sama nazwa, nazwa wskazuje.
No, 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 tak, tak.
Swoją drogą, zobacz, jakby relacje międzyludzkie ucierpiały i międzypaństwowe, bo jak teraz ucierpiały na przestrzeni kilku miesięcy, czy nawet nie kilku miesięcy, tylko tam dwóch, trzech, gospodarcze i nie tylko, to zobacz, jak ile, ile lat by musiało zna- zająć, jeśli by wprowadzono znowu kolejną e, taką, taką Takie ograniczenia, że nie możesz się przemieszczać. Linie lotnicze, zobacz linie lotnicze, które y, jakby musiały upaść. Znowu ten ruch lotniczy, który teraz już jest niewielki przez okres wakacyjny, znów by był jeszcze mniejszy niż jest teraz.
Tak, a czy nie wiem, czy wiesz, tak trochę odchodząc od, odchodząc od tematu, w Ameryce podobno jest tak, że jak ktoś złapie takiego wirusa, to dostaje tabletkę normalnie. Tabletkę, po której mu przechodzi i potem tą tabletkę przez kilka dni bierze i się wylecza całkowicie z tego.
No, ja mam zdanie takie na temat tabletek w U S A, że to jest tam yy, pic na wodę, fotomontaż, tam masz trochę, tam masz leki na wszystko i tam nawet potem Amerykanie lecą, tam masz w Walmarcie, możesz sobie zobaczyć na filmikach youtuberów, że masz całą tak naprawdę, tak byś miał płatków śniadaniowych alejkę, tak masz całą alejkę leków, także no, także i suplementów diety, także no tam Ameryka w ogóle je o wiele więcej leków niż yy, Europa.
<laughs> Leków, tak?
Cała. No.
No tak, tylko wiesz, Europa jeszcze żyje tym, że dostanie jakąś szczepionkę i w ogóle, a tam już mają lekarstwo, po którym realnie podobno przechodzi, także jest to jakiś krok.
No. Zobaczymy. Zobaczymy. <laughs> Trochę mi się w to wierzy, nie chcę, że tabletkę dostają. W mojej opinii to jest to efekt placebo.
Placebo. Nawet jeżeli placebo, no to jeżeli działa, no to okej.
Tak. Racja, racja, racja. Yy, totalna racja.
Nagramy kiedyś o tym odcinek o placebo.
Tak. Swoją drogą my to nagrywamy, jak już go nagraliśmy, ale ale, ale, wrzuci, ale wrzucimy go później, także my już teraz was bardzo serdecznie zapraszamy.
<laughs> Wrzucimy, znaczy miałem, miałem powiedzieć.
Zapraszamy was też do subskrybowania kanału, no bo oczywiście tutaj się dowiadujecie super informacji, które wam nie tylko pomagają i, i przede wszystkim tego podcastu się świetnie słucha.
Tak, a teraz e, wyobraźmy sobie sytuację, znaczy tego nie musimy na razie wyobrażać, że jest ten wirus to teraz i mm, tak jak ty mówisz, nie jest on taki groźny. Okej, nie jest on taki groźny, spoko, może jest tak, może tak być.
Mhm.
Że też uważam, że on jest trochę zbyt y, źle przedstawiony w mediach, to jest taki trochę też medialny, ale nie do końca, bo jednak ten wirus uważam, że jest groźny.
No, no dobra.
Tak, no i okej, nie powoduje żadnych złych objawów, ludzie się zarażają bez, bezobjawowo, większość jest okej, spoko. No i teraz wyobraźmy sobie sytuację, że jest jakiś rząd światowy, znaczy no jest jakiś rząd na świecie i on sobie pomyśli, kurde, ci ludzie uważają, że to jest pic na wodę wszystko, że to jest tak naprawdę niegroźne, nie stosują się do zaleceń. Dawaj teraz wypuścimy jakiegoś groźnego wirusa, dajmy na to Chiny tak zrobią.
Mhm.
Wypuścimy teraz drugiego, drugą mutację tego wszystkiego, a my, my wprowadzimy sobie kwarantannę, a oni pomyślą, kurde, ci Chińczycy to są głupi jacyś, my się tak nie będziemy do tego stosować, a ten drugi będzie tak zmutowany, że już będzie mega groźny, a ludzie pomyślą, będą cały czas mieć, mieć w głowie, że to jest pic na wodę, nas zamkną w domach, rząd, a ludzie, kurde, tak nie może być, wychodzą się buntować, a ten druga generacja jest już dużo gorsza.
Znaczy, wiesz co, ja nie chcę tak za bardzo gdybać w tym kierunku, Bo to w mojej opinii są... Tak może być, nie musi, nic z tym nie zrobimy, jeśli tak by było. Ja sam bym był niezadowolony.
No, nie wiem, czy nic nie zrobimy, możemy zostać w domach.
Dalej by...
<laughs>
Ech, no tak, ale nie, nie zrobimy, jeśli coś takiego zrobią, a jeśli coś takiego zrobią, no to są zwykłymi... No, tak nie każdy sobie dopowie. W ogóle w mojej opinii, jeśli ten wirus jest faktycznie, tak dużo osób mówi, stworzony sztucznie, to... To no, no właśnie, no to każdy sobie odpowie na pytanie, o co chodzi. A,
Pamiętaj, że w grudniu chyba, czy na początku stycznia, jeżeli ktoś twierdził, że ten wirus przenosi się z człowieka na człowieka, nie, chyba tak, jakoś tak, czy ze zwierzęcia na zwierzę, z człowieka albo z człowieka, to, to
tak. Nie, z człowieka na człowieka, no bo ze, ze, jakby ze zwierzęcia na zwierzęcia się nie przenosił, to by nie, nie przeniósł się na człowieka, nie?
no, no to wiesz, no to uważany był za idiotę i to była ogólnie teoria spiskowa, a potem okazało się, że to jednak prawda, więc nic nie wiemy, nie wiemy, która teoria teraz spiskowa okaże się za niedługo prawdą.
No tak, no to teorie są spiskowe, są po to, żeby jak najwięcej yy, o, o nich się mówiło i żeby ludzie mieli mętlik w głowie, bo jednak to jest pociągające, że jest jakaś inna strona medalu. I często jest, często jest.
No tak.
Ale swoją drogą osoby, ja tutaj mogę przytoczyć swoją rozmowę z moją panią fryzjerką, którą pozdrawiam, choć na pewno nie wie, że coś takiego nagrywam z tobą.
Często się okazują prawdziwe, no. <laughs> Musisz jej powiedzieć, musisz jej powiedzieć.
Um, muszę jej powiedzieć, to ona miała na przykład oszczędności i ona te oszczędności miała no, na okres pierwszej, powiedzmy, tej fali, no bo ona ma własny, tam no właśnie własny salon, no i musi się utrzymać. O ile przez pierwszy okres i wystarczyło, tak mówi, że teraz jakby naprawdę było, że drugi raz, to mogłoby być ciężko i by mogła czasem, wiesz, ten salon stracić. I to pokazuje, jak wiele osób, jak teraz się pozamykało sporo salonów właśnie fryzjerskich, no bo nie dali osoby, osoby rady, a to jest tylko jedna branża, tak samo mogło być w sytuacji drugiej fali. Że te osoby, które miały oszczędności, już nie, na to im nie wystarczy.
Tak, no. Tak, no też pomyślmy, jak się ta druga, jak ta druga fala może powstać. Między innymi przez to, że ludzie się nie stosują do żadnych zaleceń. To nie chodzi o zalecenia rządu, tylko zalecenia medycyny, medyków, a nie... I ludzie się do tego, do, ludzie się do tego nie stosują, ludzie się do tego nie stosują i nagle to może właśnie wybuchnąć.
No to tak jak już, tak jak już powiedzieliśmy, nie?
Po raz kolejny.
No, to tak jak już wcześniej powiedzieliśmy. Yy, swoją drogą uważam, że jakby była kolejna fala, to by były kolejne świadczenia od yy, rządu. No właśnie to, co wcześniej powiedziałem, jeśli by był kolejny dodruk, to już wtedy na pewno by ta inflacja nastąpiła. Yy, no a co za tym idzie, ogromny dług publiczny.
No, inflacja już następuje. Mamy chyba jedną z naj, jed, jeden z najwyższych wzrostów inflacji w Europie.
Tak, na ten moment jest, no.
Jak, jak nie wiem, czy nie na świecie. Nie, no na świecie to nie.
No swoją drogą ta inflacja jest jeszcze zaniżana przez spadek cen takich rzeczy jak jakieś dro- drogie samochody, jakieś jachty, więc
Tak, wa- właśnie, właśnie. Jeszcze inflacja to podobno jest nic. Najlepiej, najlepiej, najlepiej to obrazuje, jak idziesz do sklepu i kupujesz sobie jakąś kilka rzeczy, prawda?
tak, inflacja, drożyzna, nie? Kalafiora.
I masz zapisane ceny, a potem idziesz po roku i kupujesz te same rzeczy i porównujesz ceny.
Mhm, to, to, to racja. E, to racja.
To, to, to wtedy najbardziej to widać wszystko.
Ale taki, wiesz, ro, co, ro, takie rozdanie prze, przedsiębiorstwom e, pieniędzy też nie daje nic. Sami ekonomiści to twierdzą. E, tak, bo one nie wystarczą na to, żeby wiele przedsiębiorstw przetrwało.
Sztuczne podtrzymywanie.
Na przykład hotele, które by znowu nie mogły przyjąć gości, upadłyby. No bo nie miały i tak by gości, nie miałyby źródła e, dochodu. Bo nie mogłyby ich przyjmować. Choć teraz tak są pewnie okrojone.
To jest bardzo, cię, bardzo ciężki temat, no. No bo zamknąć to wszystko, to zaś gospodarka źle odczuje. A są kraje, które nie zamknęły i bardzo źle na nich się to odbiło. Także to jest dylemat. Dylemat, co zrobić w takiej sytuacji.
Ale wiesz, jak już później patrzysz znowu na powiedzmy na za dwa lata, to ten brak dochodu spowoduje, że ludzie nie kupują e, i mamy spadek cen, żeby ludzie zaczęli kupować. Na przykład takich rzeczy jak y, mieszkania. No to, to, to tak może niekoniecznie być, ale na przykład mogą, może, mogą te ceny spaść, żeby to się zaczęło kręcić. Albo samochody, no bo ta produkcja mimo wszystko będzie musiała trwać, bo ile osób jest za, zatrudnione w... Nie w takiej skali, nie na taką skalę, ale ile osób jest zatrudnione na przykład w zakładach produkcyjnych samochodów w Polsce. To jest masa osób.
No jest, jest, jest.
No.
To racja. No w sumie tak, w sumie mogą ceny też powoli potem kiedyś spaść.
Y No, żyjemy w społeczeństwie konsumpcyjnym, taki jest, wiesz, y, jesteśmy nastawieni na to, żeby kupować pralki nowe, zamrażalki, telewizory, kubki, szklanki, samochody. Taka, taka jest kolej rzeczy, ale z drugiej strony
Chociaż, chociaż, to, chociaż tak jak mówisz, jedno to jest ceny spadać, a drugie to to, że coraz częściej...
tych podstawowych rosnąć, no.
E, Nie, nie, chodzi mi o to, że mm, tak jakby producenci, nie wiem, sprzedawcy stosują coraz to lepsze tak jakby mm, chwyty na sprzedaż, że już nie za gotówkę, na raty, że wiesz, że pierwsza rata za rok, pierwszą ratę będziesz miał za rok, że te raty będą zero i w ogóle takie różne rzeczy.
A, no, no, no. Tylko nikt, nikt nie dostanie kredytu od yy, banku, a same przedsiębiorstwa będą chciały mieć gotówkę na już, bo jej nie będą mieć. No tak jak wiesz, tak namawiają, tak namawiają na te raty, bo dostaną w dłuższym okresie więcej pieniędzy.
No, zobaczymy.
A tak będą musiały dostać na już te pieniądze, żeby później, oczywiście tak nie musi być, ale żeby później, żeby się utrzymać w ogóle, bo tej, tej, tej gotówki one będą, wiesz, one będą zadłużone już, będą żądne tego.
Wiesz co, nie wydaje mi się, żeby takie duże firmy jednak nie miały zapasu gotówki dużego.
Nie no to... No ale wiesz, jeśli patrzymy w perspektywie dwóch lat, To mało wydaje mi się, że która firma potrafi sobie pozwolić. Tam oczywiście sumy są większe, ale te sumy są większe utrzymania. Przedsiębiorstwo statystycznie ma dwa, trzy. Ja nie mówię o Google czy Apple, tylko ja mówię na przykład o innych tam koncernach samochodowych, które niekoniecznie są jakimiś najlepszymi markami na świecie. To mi się wydaje, że akurat w tej, pod tym względem po, będą takie działania, by, by zostały podjęte, nie?
O, no. Dobra, a powiedz mi, czy twoim zdaniem będzie ta druga fala? No, czy będzie ta druga fala i czy zostaniemy zamknięci po raz drugi, po raz drugi w domach?
Mm.
I jak ty byś się zachowywał w tej sytuacji? Czy twierdzi, uważasz, że to jest dobre, czy jednak wyszedłbyś protest- protestować?
Dobra. Dobra. Dobra, znaczy dobre to to nie jest, no bo jakby było dobre, to bym powiedział, a fajnie, będzie druga fala, oni o tym mówią, a
<laughs> Znaczy nie, chodzi mi o to, czy, do, czy dobre jest to zamykanie w domach, czy jednak e, lepiej jakby to takiego obostrzeń nie było, w razie czego.
to tak. Okej, to od początku. Po pierwsze, w mojej opinii przyjdzie, bo za dużo jest o tym mówione. I może tym być drugie dno, nie musi, bo to też może wyjść ze statystyki. Jednak może takie, może przyjść ta druga fala, bo właśnie o, o tym jest bardzo dużo mówione, że to przyjdzie, że to przyjdzie, że to przyjdzie, że to przyjdzie. I czy zamknięcie w domach, w mojej opinii, jak ja bym się zachował, bym, byłbym niezadowolony. To zależy, kiedy by było to zamknięcie w domach, ono by nastąpiło. Um, nastąpiłoby ponowne takie, takie coś jak było, może troszeczkę mniejsze. Nie wiem, ciężko mi też tak gdybać, ja też nie jestem, nie żyję na tym świecie tyle, żeby aż tak to przewidywać. Jak coś chcemy patrzeć, no to niech to patrz, patrzmy na przebieg historii. Wydaje mi się też, że przyjdzie pewna osoba i ona powie, że a słuchajcie, mam, mam jakieś rozwiązane, rozwiązanie na tą sytuację, wychodzimy z kryzysu powoli, nie? No tak też, tak też było. Tak też było, jak na przykład wynaleziono um, chociażby chip, który tak, nie, tak jest teraz był używany, nie? Taki, że ten, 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 wiesz, co się wczepia na przykład do, do pewnych produktów, czy G P S.
Tak, wiesz co? Nie do końca musi być jakieś rozwiązanie, bo są wirusy na świecie teraz, które powstały i nie poradziliśmy sobie z nimi, a po prostu nauczyliśmy się z nimi żyć razem.
Nie mówię o, nie mówię o tym, o wirusie, że wyeliminujemy wirusa, co wyeliminujemy um, skutki gospodarcze.
No zobaczymy. Czyli mówisz, że raczej byś się stosował, ale byś był niezadowolony, tak?
No tak, no nie chcę dostać mandatu, nie chcę robić z siebie idioty, ale za- niezadowolenie jest w mojej opinii logiczne. No nie masz kontroli nad sytuacją i musisz siedzieć w domu. Kto by był zadowolony?
<laughs> Osoby, które potrafią panować nad swoimi emocjami. <laughs>
Wiesz, to, że jesteś niezadowolony, nie oznacza, że nie panujesz nad emocjami. Albo inaczej, emocje nie, nie powinny podejmować... Jeśli emocje nie powinny twoich działań kompresować, kom... że wiesz, nie powinny oddziaływać na twoje działania. Ty jesteś odpowiedzialny za swoje działania. To jest tylko bodziec, za co jak ty zareagujesz, to już jest inna sprawa. I możesz być niezadowolony wewnętrznie, ale możesz po, się po prostu trzymać zaleceń i robić swoje, nie?
No, to jest nie temat na ten odcinek, bo moglibyśmy o tym też dłużej gadać. <laughs> Jakby kogoś interesowało, to możemy nagrać.
No tak, emocje to są bardzo z- złożonym tematem i działania, jakie podejmujemy.
Tak, tak. A co ze szkołą? Będzie powrót do szkoły we wrześniu, czy jednak nie?
Tak, będzie już, to zostało nawet ogłoszone, że będziemy po prostu przed wejściem myć ręce. I nawet,
Gdzie ogłoszone? Gdzie?
no ostatnio, a...
Przez kogo?
no kurczę, nie powiem ci, ale w radiu to słyszałem i to nie jest, że takie, i to jest była wypowiedź pewnego ministra, tylko no ja nie wiem, ale może sobie wpisać i też wydaje mi się, że jeśli to zostało powiedziane mi przez trzy osoby, to tak po prostu będzie, że
<laughs> No, no powiedz, pe-, ale powiedz mi skąd, nawet jeżeli by tak było powiedziane, okej, no to skąd ta osoba wie, że nagle we wrześniu nie będzie pięć tysięcy zachorowań jednego dnia?
ja tylko mówię na ten moment, jak to jest, jak to jest na trzydziestego lipca, jak to nagrywamy.
Tak, tak, no, no.
W mojej opinii będzie powrót do szkoły, przynajmniej na początku.
No, no. Zobaczymy, no wiesz, moim zdaniem może być powrót, ale mimo wszystko z wielkim reżimem.
No to nie, to jak już, jak już tak mówimy, jak już tak mówimy, to to będzie powrót, czy nie będzie powrotu?
Moim zdaniem będzie, ale wielki reżim i też nie będzie każdy chodził.
No właśnie.
Kilka szkół w ogóle będzie wyłą-,
Tak, to, to też było powiedziane i że w określonych sytuacjach będzie maseczka obowiązkowa.
Moim zdaniem będzie, e, kilka szkół w ogóle nie pójdzie do szk-, do tych szkół. Kilka...
Prywatne.
E, druga sprawa to to, że w tych publicznych, nie mówię, że prywatne nie pójdą, ale tak ogólnie mówię, że na pewno...
Znaczy kilka szkół, ale to muszą być prywatne, bo państwowe nie mogą sobie zadecydować, że my nie idziemy.
Słuchaj, chodzi mi o to, że rząd tak może zadecydować, że wiesz, publiczne mogą być, nie, nie wiem czy publiczne, prywatne, chodzi mi o to, że niektóre szkoły mogą być tak, że ci uczniowie pójdą, ale nie wszyscy, nie wszystkie klasy i jedne klasy pójdą i to będzie, żeby to wszystko, żeby tam był mega odstęp, jedne klasy pójdą, a drugie klasy będą się uczyć online i potem wymiana. Bo jednak chodzenie do szkoły jest ważne społecznie, a jednak może nie każdy móc chodzić, bo to jednak odstępu nie da się zachować. Ja w mojej szkole na korytarzu nie było gdzie chodzić tyle osób. Także takie coś raczej miejsca mieć nie będzie więcej i to raczej jest nie do przezwyciężenia, zwłaszcza że teraz chodzą dwa roczniki pierwsze dodatkowo.
No tak, tak, tak.
I więc tutaj będzie jeszcze więcej osób, więc to nie może tak funkcjonować, że wszyscy pójdą do szkoły. Albo połowa do szkoły, połowa się uczy online, albo jakieś inne jeszcze rozwiązanie. Zobaczymy potem. Podobno w ciągu najbliższych dwóch, trzech tygodni będzie rozwiązana ten, ta sprawa już oficjalnie. Taki komunikat rządu.
Aha, okej. Możliwe, że będą takie ograniczenia, albo będą później, nie? Dobra.
Myślę, że rozmawiamy wystarczająco długo, więc ja się z wami właśnie żegnam i zapraszam do komentowania, co wy sądzicie na temat całej tej sytuacji i do subskrybowania, do polubienia tego, czy zareagowania, po prostu ocenienia tego filmu. Trzymajcie się i cześć.
Tak, udostępnijcie dalej znajomym. Siemanko.